Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fable The Lost Chapters. No i dobra, teraz za chwilkę weźmiemy kolejną misję. Tylko najpierw idziemy tutaj coś ulepszymy jakąś umiejętność. Siła i co tam jest na przykład? Zdrowie. O, będziemy mieli więcej zdrowia.
Health increases the amount of damage you can take.
Kupujemy, przyda się. Coś tam jeszcze może na przykład odporność.
Toughness makes you more resistant to damage.
Kupujemy. Jeszcze raz zdrowie. Kup. Już mam tam doświadczenia troszkę. Tylko doświadczenia 2,5 tysiąca, to już mi nic prawie nie zostanie. Dobra, nasza budowa ciała ile kosztuje? A już tam nie mogę. Chwila, jeszcze raz tutaj w tu wejść. A wola?
Ah, you've chosen will.
A zaklęcia jakieś?
You
Nie, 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 na razie nie chcę żadnych zaklęć. Dobra, idziemy tutaj kolejną misję. Z tego stołu podchodzimy tab. Eskorta kupców. Kolejna eskorta. Teraz musimy doprowadzić bezpiecznie kupców z Mrocznego Lasu do kurhanów. Dobra. Przyjmujemy misję. Escape. I mamy save'a. Dobra, wychodzimy. <clears throat> Punkt obserwacyjny. Biegniemy tam teraz dalej. Gdzie teraz?
Oh, I've been hearing about you.
Do Wielkiego Lasu. A no, bo z Wielkiego Lasu ich miałem eskortować gdzieś tam, coś tam do kurhanów, coś takiego. No dobra, spoko. To za chwilkę, tylko najpierw musimy tam dojść. Lecimy. Pamiętacie, jak w kolejnym odcinku zawsze wychodziłem, to srałem. <laughs> Z każdej lokacji jak wychodziłem, to srałem, ale nie będę srał, już mi się to znudziło. Na razie nie. Q. Ale wbijamy je. Doświadczenie się nam przyda. Później żeby jakieś tam zdrowie. O, już widać, jak widać, o wiele mam większe te zdrowie. Pasek zdrowia, jaki długi jest już. Rozwalimy osa, on będzie mi klaskał zaraz. Dlaczego mi nie klaskał? Aha, musimy jeszcze porozwalać tutaj coś ludzi. Ła, tamten mi z kuszy trafił.
That's a bad one to finish.
Ła, o kuszniku. Nawet złoto z nich leci.
Thought so.
Jeszcze tego kusznika muszę się pozbyć.
Don't look like you check a chaser to me, but I'm gonna spill your guts out.
Mamy go.
You trying to scare me to death?
Tam sobie pomogli, a nie stoją.
You'll be dead then.
Dawaj go, dawaj.
Oh! Yeah.
Dobra, wszystkich pokonałem. No i teraz biegniemy tam dalej.
Hey!
Tam osy nie chce mi się pokonywać. Kolejnego idziemy pokonać.
Want some more?
PPM teraz, pyk.
Enemy spotted.
Dobra.
This isn't good.
Dawaj, dawaj go. I teraz idziemy sobie tutaj ten chwila doświadczenia, lewy shift, przyciągamy. Z jego głowa odpadła wtedy, nie? <laughs> Jak PPM dam, to mu głowa odpada. Ciekawe, ciekawe. Nie, nie, nie chcę łuku. Wolę z mieczem chodzić. Jezioro w wielkim lesie. Gdzie są te kupcy? I miałem chyba stamtąd nas eskortować, tak? No F9 raz. A nie, to jest mrocznego lasu, a to jest wielki las. Dobrze, dobrze mi się tam pomyliło. Dobrze jest, dobrze idziemy. Teraz do przodu musimy iść. <clears throat> Spoko. Nie, krótko E. Żeby tam się otworzyć, już tam podchodziłem do niej, 5 kluczy potrzebuję. O, tu coś silniejszego jest chyba. Szoszenie, coś nie wiem co to.
Easy.
Dawaj go. PPM. Nie zdążyłem.
Easy.
Dawaj go.
Simple.
PPM. Nie no, znowu nie zdążyłem.
He'll be dead then.
Dobra. Poklaskali mi, poklaskali. Teraz idziemy temu pomóc. On też niech mi poklaska.
He didn't last long.
Dawaj go.
Hey there!
Dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze tutaj tego. A na ten co odszedł nie poklaska mi. Odszedł. Dobra. Szkoda. <laughs> Lubię, jak mi ktoś klaska. <laughs> Wąwóz w wielkim lesie. <clears throat> Teraz się później wrócimy do gildii bohaterów, to znowu sobie poulepszamy.
Bandits have set up in this region.
Doświadczenie się zbiera, zbiera się, później to wszystko przyda.
I hope you got the gold they want. These bandits will kill us for fun.
O, tu jakaś zielona kropka. Ziomek.
I'm afraid this path is private. It'll cost you to get through.
Muszę zapłacić.
Or we could always use your head as an ornament. So, unless you're wanting to end up dead.
Dajmy mu.
Yeah, that's the stuff.
Przyjdziemy, bo tam jest ich dosyć sporo.
Clear the path. This one's all paid up. Now.
Sobie przejdę spokojnie. Sami bandyci. Jakby mu nie zapłacił, to by się wszyscy na mnie rzucili. To po co ja mam walczyć z taką gromadą ludzi, no nie? Żeby mnie zabili? Nie ma sensu. Teleport w wielkim lesie. Tu już ich będę pokonywał. Nie. Co to są jakieś małe gnomy? O, fiolka zmartwychwstania przyda się, przyda. To bardzo nawet. PM. Nawet nie zdążyłem. Dawaj go.
O, znowu nie zdążyłem, no. Doświadczenie zbieram. A tamten żyje. Dobra, porozwalałem ich. Chować kulę doświadczenia i idziemy tutaj dalej. Tędy ich nie przejdę, no nie? Nie, nie. A tam się mogę gdzieś teleportować. A ja nie potrzebuję teleporta. Ale dwa tam jakieś jakby ciasto było. Życie mi daje? O, życie dodało troszkę. No, przyda się życia. Bo nie miałem na fulla. Chowaj, łuk, chowaj. <clears throat> No i biegniemy gdzieś tam do tego mrocznego lasu. Mam nadzieję, że tam już będzie za tym przejściem ten mroczny las, bo już kawałek, kilka lokacji przeszedłem. Ja dopiero jaskinie w wielkim lesie. Mamy kawałek, niestety mamy. Ku. Czemu oni tam jakiś szamani to są chyba. Dawaj go, dawaj. Jest tutaj za dużo. Dawaj go, dajesz. Jakoś się ich wszystkich pozbędę. A tutaj co jest? Za tymi krzaczorami. Coś tutaj leży. A, chyba jakiś coś tam mamy. To kurczak. Przyda mi się. Tam nie idę, idę tam. Ja muszę iść tutaj, tędy. O, wejście do mrocznego lasu. Jest spoko. O, teleportuj się, teleportuj tam. Przechodź do tej innej lokacji, czy co tam. O, są ci kupcy. Escape pomijamy. Do obozu kupieckiego. O, 26 sztuk złota, ich strzały 500.
Lead the way!
Możesz użyć wyrażenia idź za mną i czekaj, by kontrolować członków drużyny. Ikona idź za mną pojawi się na klawiszach kontekstu, gdy najedziesz na kogoś, kto może z tobą podążyć, zaś czekaj, gdy najedziesz na kogoś, kto już w swojej drużynie. Dobra.
In dark.
Wait.
Wait, czyli czekaj.
Follow.
Follow, chodź za mną.
Wait, wait.
Niech idą za mną. A to nie idzie?
Follow.
Follow, dobra, idzie.
I'm right with you.
Biegnijcie, biegnijcie. A ten ziomek co tam chce? Escape pominiemy. Tak, pozwolę mu się przyłączyć, to może więcej coś kasy dostaniesz.
Thank you, hero. I'm very grateful.
Może coś, a nie, pomożemy mu, a czemu nie?
Right behind you!
Idzie on za mną, czy nie?
This is what being a trader is all about, not standing by a stall.
Chyba idą wszyscy, tak? Tak, idą wszyscy. Beczkę sobie rozwalę.
If you say so.
O, mięsko dostałem, przyda się.
Shall we go?
Później życie doładować czy coś. Bagna w mrocznym lesie.
Okej, tu już pewnie będzie jakaś walka, zapewne. O, jakieś wilkołaki, nie wiem co to.
I don't like this one bit.
Don't worry, we have a hero with us.
F1.
We'll be fine.
Wait.
F1.
Wait.
To się na mnie rzuciło. Chciałem mi kazać czekać.
My father used to tell me about a group of
A gdzie tamten ucieka?
Oh dear.
lost. Follow. Ran out of supplies and ended up eating each other.
Nie.
Follow.
I'm sure that won't happen. I must say, my wife and children again.
Znowu coś mnie powiedział, skąd się to wziął? On się gdzieś teleportuje dziwnie.
For a family man. Wait.
Wait, niech czeka. Dawaj, pokonać go, pokonaj.
Oh dear.
Hey, we're under attack. Wait.
Wait, niech czeka.
I might just kill someone if there's no good business at the end of this.
Tylko będzie ciężko pokonać, jak on co chwilę gdzieś zanika do góry. A gdzie tamten pobiegł?
I don't want this.
Tylko
You think this is bad? You should have been on my last trip.
Jest, pokonany. Ten, F1.
Follow.
Follow, niech idzie.
Follow.
Follow.
Lead the way. Follow.
Niech idą za mną. A gdzie ten jeden? Kurczaka se zjem. Chodź ty za mną.
I could do with a nice warm bath right about now.
Idzie? No, o co chodzi?
I'm right behind you.
Idzie teraz? Teraz idzie.
This takes me right back to when I first became a trader.
Ten też ma iść. I idziemy wszyscy. Dobra. Teraz powolutku, powolutku, ostrożnie musimy. Co tam jest? Chwila. Kuferek jakiś.
You shouldn't get too close to those spores.
Tap. O, ten mogę otworzyć.
Don't get too close.
Elegancko, co tam jest w nim? Czarny materiał. Może do czegoś się później przyda. Z błyskawicy. O, zobaczcie, to się ładnie wszystko rozwala.
Will you stop looking at me? I'm not gonna turn.
Błyskawicą. O, jeden o nich troszkę życia stracił.
A fine bunch of traders we are. We should be risking our lives.
Jezioro w mrocznym lesie. Poczekam troszkę na nich. Dobra, idą, idą.
He deserves nothing less.
<clears throat> Dobra, biegniemy sobie dalej.
We got to keep moving. I just know there's more of them.
Tutaj coś będzie. Idziemy ich pokonać.
We need to move quickly. There's a snake.
Dawaj.
Yes, we must go
Lead
Pyk. Zabity. Gdzie do nich się rzucasz? Gdzie? Chodź do mnie, taki kozaczek. Poklaskali mi, dziękuję, idziemy dalej.
I'm with you.
Rozwalimy beczkę, otworzymy kuferek. O, to jabłuszko.
Coming.
Wtedy miałem czarny materiał z takiej skrzyni, a teraz? Skórzane buty. To teraz... Jakoś się je zakładało.
This is a nightmare.
F9 był ekwipunek, no ale ja na F9 klawisz nagrywania.
One long, painful nightmare.
Zapomniałem zmienić na inny klawisz. A F9 to ekwipunek. Dobra, później coś pokombinuję. Nie zakładam żadnych butów. Tam coś będzie, dobra. Dawaj go. Gdzie tamten idziesz? Chodź, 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 chodź tutaj.
Brace yourself for the pain.
Dobra, jest pokonany. Tu jeszcze są?
Lead on.
Nie widziałem ich. Jeszcze jest jeden.
You'd think.
Dawaj. Nie trafiony, no. Niestety. Jest.
Oh dear.
Teraz dobijamy go.
Oh dear.
Dobra.
Lead the way.
Biegniemy dalej. Idą oni za mną? Idą, idą wszyscy. Jest kuferek. Zaraz, zaraz. Jeszcze musimy tego pokonać.
I'm going to shop. Lead on.
Gdzieś tak rozpędził chłopaczek. Tam ktoś dalej znowu są, na mapce widać.
This is a nightmare.
Chwila, idziemy kuferek otworzymy.
One long, painful nightmare.
Apologize expression.
O, 250 sztuk złota. Przyda się.
Shall we go?
Gdzie, dawaj tutaj, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Oh dear.
Hold on. Oh, me feet are killing me.
Idziemy tutaj. Won, won, won stąd. Tego muszę się tym zająć. Dawaj go.
I'm sure we'll be there in no time.
Jeden z moich ma troszkę mało życia. Dobra, damy radę, nie? Jak? Musimy dać radę. Dobra, tu już nikogo nie ma, biegniemy dalej.
A fine bunch of traders we are. We should be selling things, not risking our lives.
Obóz w mrocznym lesie. Ja chyba do tego obozu miałem ich eskortować. Chyba tak. Tam jeszcze zajdę jakiejś innej lokacji, ale idziemy się tutaj przejść.
Well, here's the first camp. I suppose we could wait here if you have other things to do.
Dla kuferek.
Chicken chaser. Do you chase chickens?
O, stalowy topór. Pogadajmy sobie z ziomkiem. Co on tam miał?
I'm pleased to serve you.
Ja nie wiem, co on napisałem.
Dark Wood's a dangerous place, hero.
Sklepikarz. Tab.
Business? Not too bad.
Co ja wcisnąłem? No, wyskoczyło mi, ja coś tam wcisnąłem.
I'm Meals next.
Dark Wood's a dangerous place, hero.
Kół miecz schowaj i wciśnij tab do niego, no. Chcesz robić interes? Tak, chcę ubić.
I'm pleased to serve you.
Co mogę kupić? Broń. Walka w zwarciu. Ma tych broni troszkę.
Obrażenia są jakieś. Wszystko drogie. Nie wiem właśnie, co tu brać, no bo też
Darkwood's a dangerous place, hero.
sklepikarze same. Bo też tam mam jakieś buty, coś tam zdobyłem, ale mam ten klawisz na F9.
Darkwood's a dangerous place, hero.
Nagrywanie, stopowanie filmu. Niż gry.
Welcome to the Blackjack.
W oczko.
What takes you?
Nie, nie chcę grać.
Thanks for your money. I mean your custom. Same tavern right now.
Sklepikarz, nie wiem, idziemy stąd. Rozwalimy to jeszcze.
We sell great clothes.
Co coś zdobyłem? Jakiś tatuaż. Aha, dobra. Spoko, niech będzie. Biegniemy dalej.
Coming.
Po tym odcinku zmienię sobie klawisz nagrywania na jakiś inny. No i wtedy dopiero będę sobie na przykład mógł zmienić ekwipunek, coś tam jeszcze. No, to dobra. To będzie w kolejnym odcinku. Jest już między odcinkiem, to po tym odcinku ja już pójdę wszystko sobie ładnie wtedy pozmieniam ekwipunek na jaki mogę, najlepszy. Groba w mrocznym lesie tam dopiero.
Anyone else notice a strange smell?
Dobra, idziemy. Co tutaj będzie?
Maybe it's just me.
Za potworki? Bandyci? Nie, jest ich tutaj trochę, niestety. A ten jest taki silniejszy.
I'm gonna spill.
Dawaj go.
Oh dear.
Dawaj, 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 lejesz. Moi się nie mogą dostać do tych moich.
I'm right behind you.
Dawaj go, dawaj go, dawaj. Trzaskaj go.
I'm right with you.
Jest, pokonany. Tam jeszcze jakieś doświadczenie było.
Ooh, my feet are killing me.
Jeszcze złoto. Plus 5 tylko. Ale zawsze coś.
Oh, I don't feel too good. Oh, but don't fret.
A już moi mają full życia, doładowało im się życie.
I'll be all right. I'm feeling a bit strange.
No spoko.
I'm sure it's nothing to worry about, though.
Na razie miałem jabłuszko jeść, ale dobra, po co? Na razie nie. Kusznicy, muszę podbiec do nich.
He's over there. Ah, have a bit of that.
Dawaj, dawaj, dawaj. Niech tylko moich nie ruszają, to będzie spoko.
I can't look.
Jeszcze tutaj tego tylko. Dawaj go.
I'm right behind you.
Pokonany, dobra, jest, spoko.
Coming!
Biegniemy dalej. Tylko łeb tam był.
The change is almost upon me.
Bo tam są kolejni. Tu jest kuferek.
We must hurry.
A, tam są tacy, ci są słabi. To tu w kuferku mamy? O, fiolka kolejna zmartwychwstania. Się przydadzą te fiolki. Muszę coś zjeść, ciasto. Bo później jak coś tam zginę czy coś, to sobie będę żył dalej.
I'm sure we'll be there in no time.
A tak później chyba na przykład od ostatniego zapisu czy coś możliwe, nie wiem, tak przypuszczam, no nie?
Oh dear.
I tak mam fiolki i od razu w tym samym miejscu. Zbieramy te kule, to od razu dałem LPM, to ich tą błyskawicą zaatakowałem.
Anyone else notice a strange smell? Maybe it's just me.
Dobra, jest spoko. Tu mamy coś złota, nie mięso.
I'm right with you.
Idziemy teraz tutaj.
Get away from me.
A co to jest? A tamten mnie jakiś... Wrobił mnie, czy coś? On nie był tym człowiekiem, tylko był wilkołakiem. On zaraz tutaj wróci.
Lead on.
On chciał mnie wrobić. To nie idę, bo się zaraz gdzieś przeteleportuję.
Shall we go?
Ciasto muszę zjeść. On tutaj jest. Dawaj go.
Right behind you!
Trzaskaj go.
What I wouldn't give to be in a warm, safe tavern right now.
Ciasto, ciasto jest ciasto.
Whoops. Shall we go?
PPM, PPM, PPM. Nie zdążyłem.
Whoops.
Dawaj, dawaj, teraz seria i PPM. Jest, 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 jest.
I'm right with you.
I teraz dobić go i nie żywy.
Whoop.
Aha, to ja chciał mnie wrobić. On się przemienił w człowieka, tak naprawdę był tym. W groblach można się ich do grobli miałem eskortować? Chyba tak, nie? Chyba do grobli. Nie, jeszcze nie. Tam gdzieś dalej musimy iść jeszcze. Dobra, spoko.
It feels like we've been on this trip forever.
Lecimy i tam dalej. Muszę iść tutaj.
Oh, I think I stepped in a wet patch.
Tu na razie nikogo nie ma. To jest łatwiutko, spoko jest.
Get me out of here! We're almost...
O, a tu co to jest? Na koniec coś się pojawiło, no nie?
What in heaven's name was that?
A jakieś życie jego tam mi się nie pokazuje. Myślałem, że się pokaże jak boss, ale błyskawica to mało życia zabiera. Ale wiecie, zawsze coś zabiera, nie? Mi się mana skończyła. F3 i mamy manę. I jedziemy znowu jeszcze błyskawicą. Może mi dużo życia nie zabierze, ale zawsze coś zabierze. Dobra, teraz E. Ściągamy sobie łuk. Wow. A tam jest jego życie na dole, dobra. Nie, no takiego to zobaczcie, jak to działa. Strzałę i z mieczem. No bataj teraz. No, to mu życie coś ubywa. Teraz PPM. Dostał tego shota. Uciekaj, uciekaj! Nie zdążyłem, dobra. White. Nie to! Bąka puściłem, pomyliłem klawisz. Uciekaj, uciekaj stąd. F2. Teraz tak o. Nie, nie, nie. E.
Dostał strzała. Tutaj się tak schować. Gdzieś zapada się pod ziemię, zaraz się wynurzy, nie? Cięciwa na maksa napięta, to idzie. Silna. Zabieram życie. Mam pomysł. No i on się teraz będzie chował. Ja teraz napnę tą cięciwę. Już sobie teraz przybliżę. Nie, to już chodzić nie mogę. Tak o, idę tak o. I teraz pyk. Uciekajmy. On się chowa pod ziemię. Zaraz się znowu wynurzy. Chowaj się, chowaj. Ła, dostałem. Pyk. Poszedł shot. <clears throat> Napinamy tą cięciwę. I znowuż podchodzimy. Przybliżymy ją. Pyk. W baniuchę. Uciekaj. Znowu sobie podejdę. Nie, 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 nie. Błąd, mój błąd. Podejdę, przybliżę, zobaczcie, co się robi. Pyk. Uciekaj. Dobra, bez przybliżania teraz go załatwię. Nie, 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 nie. A na przykład stąd go trachnę. Nie, bijemy teraz tak. Pyk. Jeszcze strzał lub dwa i będzie po nim. Jeszcze jeden strzał.
Did we kill it? Let's get out of here, just to be sure.
Czy to już? Już pokonany. Haha, udało się. Jo, jakiś rubin dostałem. Dobra. Schowamy. Mieczyki. Kurhany, no, do kurhanów miałem ich eskortować i jest elegancko. Wyeskortowałem już ich. Jest spoko. Jeszcze tam, o, idziemy.
Barrowfields!
O, tu jest teleport, ja sobie później do gildii się już teleportuję, elegancko będzie, ale jak już ich zaprowadzę, to ja już zakończę na tym ten odcinek, bo już trwał około 20 minut.
I know the way from here. Follow me!
Jak dobrze na zegarek spojrzałem. Dobra, dalej, dalej.
Ah, there you are.
O, kupieckie jakieś pióro dostałem, 2000 sztuk złota. Plus dodatkowe jakieś. O, w postaci sławy nagroda jeszcze dodatkowa. To jest elegancko. Teraz mamy save'a. A tu jakaś jest jakiś cel jeszcze, tak?
You're now renowned enough to use the manly arm
Z nim mamy gadać, czy z kim?
This is it! We made it!
Yes, thank you so much for your help.
You have reached recognized status.
On jest moim.
Don't do anything illegal, if you'd be so kind.
A już teraz nikt. A tam coś jeszcze mam. M.
Maze seeks an audience with you again.
Dębowa Dolina.
You will find him in Oakvale
Oh, yes!
Nie, w
Tavern. It
Wow!
Dębowej Dolinie coś się miałem zrobić chyba, nie?
seems rather urgent.
Wow!
No chwila, zobaczmy, jakieś cele moje.
You've received a new quest card.
No nie, w 9 teraz nie będę klikał, bo się nagrywanie zatrzyma. Tak, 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 tak.
Dębowa Dolina. Jakiś cel tutaj mam, tylko jaki? Escape? Aha, to jest tutaj, co na początku gry zaczynałem.
Over here.
Mazę.
Ah, there you are. I thought...
Teraz znowu gdzieś indziej jestem? Nie wiem, gdzie ja jestem.
Check the guild for more quests.
Gdzieś jestem. Nie wiem gdzie, ale gdzieś jestem. Co tutaj jest za babka jakaś? Różne cele mam.
I often stand out.
Nabiorę tych ludzi jakichś misji, później będę miał pełno misji. Nie wiem.
Try to get your combat multiplier
Dobra, ja na tym zakończę ten odcinek. Tu po tym odcinku sobie rozejrzę się po tym mieście, popatrzę co i jak. No i wtedy wam wszystko później opowiem, pokażę elegancko na kolejnym odcinku, bo właśnie teraz żegnam się z wami. A więc dzięki za obejrzenie, pozdrawiam wszystkich, cześć!